Dobry Państwu. Szanowni Państwo, dzisiaj tu u nas w powiecie jest ten dzień, aby cieszyć się, że został przegłosowany w Sejmie rządowy program wsparcia dla rodzin Rodzina osiemset plus. Jak dobrze pamiętamy z historii, w dwa tysiące szesnastym roku ten program został uruchomiony, Rodzina pięćset plus, i obejmował drugie i kolejne dzieci. Później został zmodyfikowany w dwa tysiące dziewiętnastym roku i ten program już przysługiwał na każde urodzone dziecko do osiemnastego roku życia. Ten program zrewolucjonizował, można powiedzieć, życie społeczne, bo skończyły się już tak zwane zapisy w sklepach, gdzie rodziny robiły zakupy na zeszyty, na kredyt. Skończyły się również zaciąganie kredytów, na przykład w jednej z firm, która brała bardzo wysokie oprocentowanie kredytów, nie będę jej wymieniał, ale na zakup pomocy do szkoły, zakup ubrań, zakup tornistrów, zakup sprzętu, książek i zeszytów. Szanowni Państwo, ten program został uzupełniony przez inne programy. Rodzinny Kapitał Opiekuńczy, który obejmuje dzieci od dwunastego do trzydziestego piątego miesiąca w wysokości dwanaście tysięcy złotych, ale też właśnie dobry start, czyli trzysta złotych, gdy dziecko idzie do szkoły, otrzymuje takie uposażenie w wysokości trzysta złotych na zakup, zakup potrzebnych pomocy naukowych, ale też i na ubiór, na, jak wspomniałem, tornistry. Mamy też inne programy rządowe, ale możemy powiedzieć tak, że w tej chwili ta zmiana, która dokonana, dokonała się, czyli jednym słowem zapowiadana przez nasze kierownictwo naszej formacji politycznej, przez Prawo i Sprawiedliwość, powoduje, że za osiemset złotych już dziecko będzie mogło o wiele więcej środków przeznaczyć na dodatkowe zajęcia, na dodatkowe kursy, na czasem na podróże, na zwiększanie jakby swoich zainteresowań. Te wszystkie środki spowodują, że nasze dzieci, nasze rodziny będą żyły godnie i to jest niezwykle istotne. Ten program został oczywiście przez, jak Państwo wiecie, część opozycji skrytykowany, Władysław Kosiniak-Kamysz z P S L u i Szymon Hołownia uznali, że powinno, powinien być prowadzony tylko dla rodzin pracujących, co jest niesprawiedliwe, bo cóż, dzieci winne są temu, że rodzic stracił pracę, czy rodzic nie pracuje. Oni też chcą, te dzieci chcą godnie żyć. Ale była również taka sugestia ze strony Platformy Obywatelskiej, która chciała ten program wprowadzić już od pierwszego lipca. Pamiętacie Państwo, jak krytykowano, jak mówiono, że pieniędzy na program pięćset plus w dwa tysiące szesnastym roku, że nie, nie ma i nie będzie. Szukano tych pieniędzy w Zakopanem, kpiono z tego programu, ale tymczasem jak my zaproponowaliśmy zwiększenie środków z programu pięćset plus z pięciuset na osiemset złotych, to wtedy Donald Tusk powiedział, że ten program powinien być wprowadzony natychmiast od lipca. Tymczasem było to niemożliwe, nawet ze względu na budżet, ze względu na procedowanie. My wprowadzamy ten program od pierwszego stycznia. Środki będą wypłacane od, do dwudziestego dziewiątego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, ale od dnia pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Także cieszymy się, że program ten rusza, że miliony rodzin odczują to. I chciałem jeszcze na koniec powiedzieć, że nie jest to jakaś rewaloryzacja, która jest związana z wysokością inflacji, bo realnie jest to ponad te trzysta złotych dodatkowo, ponad, więcej ponad inflację. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry wszystkim Państwa. Cieszymy się wszyscy, że inwestycja w rodzinę jest inwestycją najważniejszą w skali państwa. Jest inwestycją strategiczną, bo można różnego rodzaju rzeczy wyczyniać, programy wymyślać, ale inwestycja w człowieka, w rodzinę, w dziecko jest inwestycją najbardziej ważną i najbardziej wskazaną. Nie tak dawno jeden z portali gospodarczych, finansowych podał, z czego się bardzo cieszyłem, że Polska jest na szarym końcu tak zwanego wykluczenia społecznego. Jeżeli możemy się z czegoś cieszyć, to możemy się tylko cieszyć, że w Europie Polska jest właśnie na najniższym poziomie wykluczenia społecznego, co pokazuje, od, że działania podejmowane przez rząd, przez Prawo i Sprawiedliwość są działaniami, które w jakiś sposób przyczyniają się do umocnienia kondycji materialnej rodzin polskich. Ten program osiemset plus jednoznacznie i dobitnie pokazuje, że tak właściwie jest. Myślę, że działania, które będą, będą podejmowane w kolejnych latach, przyczynią się do ustabilizowania jeszcze więcej, bardziej tej sytuacji, którą, o której tutaj mówimy. Dzisiaj wystarczy popatrzeć na to, co się dzieje w naszym kraju, jeżeli chodzi o, o kurorty, o, o, można powiedzieć, o wakacje, o wypoczynek. Wiele właśnie rodzin wysyła swoje dzieci, wyjeżdża całymi rodzinami, korzystają z tego programu nie tylko osiemset plus, ale i bonu turystycznego, i, i można powiedzieć różnego rodzaju y, środków, które są właśnie przy, przy, y, przeznaczone na programy społeczne, programy socjalne, które właśnie służą przede wszystkim rodzinom biednym, rodzinom biedniejszym, rodzinom, które często były wykluczone, rodzinom, które miały problemy finansowe. Cieszymy się, że rozwój społeczny następuje, że widzimy te rodziny właśnie na wczasach, że widzimy dzieci, które no, nie są w jakiś sposób gorsze od rodzin z rodzin bogatszych, że ten postęp i to wykluczenie w Polsce jest mniejsze, że zmniejsza się skala rodzin ubogich, bo to jest miarą człowieczeństwa, jeżeli, jeden, jeżeli państwo służy swoim obywatelom, służy najbiedniejszym. Dziękuję.
Bez wątpienia nowelizacja tego programu od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku przyczyni się do jeszcze większej pewności rodzin, aby, aby rodziny mogły spokojnie patrzeć w przyszłość, aby, aby mogły, że tak powiem, podejmować kolejne kroki w rozwijaniu dzietności, ale i też, szanowni Państwo, ten program, jak wspomniał pan premier Mateusz Morawiecki, zniwelował tą, zniwelował ubóstwo w Polsce. No, no, widzimy e, ratingi, które są prowadzone przez agencje europejskie, gdzie, gdzie e, pokazują, że zostało, że Polska jest w tej nawet pierwszej czwórce, gdzie w ostatnich latach do społeczeństwa, do polityki rodzinnej zostały skierowane środki i bez wątpienia ten program temu się przyczynił. Ja, szanowni Państwo, chcę też powiedzieć o liczbach. Blisko trzynaście i pół miliarda złotych, które trafiło tylko z tego programu pięćset plus na Podkarpacie. To ogromna kwota skierowana do dzieci, skierowana do polskich rodzin. Oczywiście też inne programy, o których wspomnieli moi przedmówcy. Dobry Start, Mama cztery plus, czy Rodzinny Kapitał Opiekuńczy to dodatkowe kwoty. Szanowni Państwo, po, po tej podwyżce tego świadczenia dziewięć tysięcy sześćset złotych w skali roku będzie trafiało do każdego dziecka na terenie naszego kraju, na terenie naszego województwa. Ale też chcę wspomnieć, ile trafiło do, do dzieci, które, które od pierwszego dnia korzystają tego, z tego programu, czyli od dwa tysiące szesnastego roku do czerwca, czyli do czerwca tego roku. To ponad czterdzieści tysięcy złotych na każde dziecko e, trafiło, aby nasze rodziny, nasze dzieci mogły się rozwijać. My też często odwiedzamy różne szkoły na terenie naszego województwa i mogę bez wątpienia powiedzieć, że dzieci są lepiej ubrane, są dożywione i oczywiście są lepiej przygotowane. Jeżeli, jeżeli dziecko chce się rozwijać w danej dziedzinie, czy to chce się uczyć gry, gry na jakimś instrumencie, czy rozwijać się w sferze językowej, czy w sferze sportowej, to bez wątpienia widzimy, jak ten poziom przygotowania tych dzieci naprawdę, naprawdę się zwiększył. Dlatego też cieszymy się bez wątpienia, że polski rząd podejmuje kolejne działania, aby, aby w Polsce rodzinom i przede wszystkim dzieciom żyło się lepiej. Dziękuję bardzo.
Dzisiejszy dzień i dzisiejsza okazja do wspomnienia o programach, które rząd wciela w życie, to jest satysfakcja dla Prawa i Sprawiedliwości, również dla Solidarności, gdzie nieraz słyszymy, że Prawo i Sprawiedliwość odwołuje się do ideałów Solidarności. To, że może rząd przeznaczać środki na różne programy, to jest wynik dobrego rządzenia krajem, że budżet jest na tyle silny, że możemy sobie na to pozwolić i że jeszcze te inne programy, które są zapowiadane, mogą być realizowane. Ja tutaj y, wspomnę jeszcze, poza tym, co mówili koledzy, że również w dziedzinie służby zdrowia y, te jednak dofinansowania czy darmowe leki, jak się to mówi, do osiemnastego roku i po sześćdziesiątym piątym, to będzie również wielkie ułatwienie dla y, tych, którzy potrzebują tych lekarstw. Wyrażam przekonanie, że również to wsparcie dla samorządów, które rząd udziela, te przeznaczane środki na współfinansowanie różnych projektów, no, przyczynią się do jednak jeszcze nadrobienia tych zaległości, które po prostu do tej pory wyszły. Ja chciałbym tutaj szczególnie o tym programie ochrony zabytków wspomnieć, gdzie dbałość o historię, o tożsamość, o te materialne świadectwa przeszłości jest po prostu postawiona na najwyższym poziomie. Te programy, które realizujemy jako województwo, były o wiele mniejszej skali, o wiele mniejszym procencie dofinansowania ze strony samorządu do, dla beneficjentów. Teraz ten program spowoduje, że w bardzo krótkim czasie będziemy mogli bardzo dużo tych obiektów widzieć jako obiekty odnowione i te, które będą wspominać te dobre czasy przedwojenne. Bo jak sami pewnie wiemy i wszyscy wiemy, że żadna budowla komunistyczna z okresu P R L u nie jest zabytkiem i nie może być żadnym zabytkiem. Także miejmy nadzieję, że jeszcze będziemy nieraz uczestniczyć w takim podniosłym wydarzeniu i wspominać dobre działania na rzecz i samorządów, ale przede wszystkim mieszkańców poszczególnych regionów. Dziękuję bardzo.